Witam wszystkich ponownie na moim kanale na YouTubie. Dzisiaj będzie unboxing nowego Samsunga Galaxy S5, wersja biała. Pewnie pamiętacie moje poprzednie wideo, w którymś tam z wideo mówiłem, że nie jestem pewien, czy będzie Samsung Galaxy S5. Mówiłem, że jak trafi się okazja, to Samsunga kupię i zrobię unboxing i jakieś porównania. No, dzisiaj nadszedł właśnie ten dzień, kiedy trafiła się taka super okazja i postanowiłem wydać swoje zaoszczędzone pieniądze i zakupić ten model, aby go przetestować, porównać z HTC One M8 i powiedzieć Wam, jak telefon się sprawuje i co o nim sądzę. Także wersja biała, zaplombowana. Jak pewnie widzieliście już mój artykuł na MGadget stronie. Cała tutaj właśnie jest ta słynna naklejka właśnie informująca nas o blokadzie regionalnej telefonu, w jakich krajach blokada działa, jak się ją ściąga, oczywiście co trzeba zrobić też. Odsyłam Was do mojego artykułu na stronie www.mgadget.pl. Tam są informacje, jak pozbyć się blokady regionalnej. Niestety, całe szczęście, nie niestety, całe szczęście u nas w Europie nie musimy się o to martwić, bo blokada regionalna jest założona na całą Unię Europejską, także w Polsce też będzie działać. Przystąpmy więc do zerwania blokady, ściągnięcia. Następna plomba. Otwieramy plomby. I oto naszym oczom ukazuje się Galaxy S5. Telefon odłóżmy. Zobaczmy, co jest dalej w pudełeczku. W pudełku mamy oczywiście tradycyjne, na szarym papierze drukowane wszystkie manuale od Samsunga, instrukcje obsługi, pierwszy start, takie sprawy. Także tego się pozbądźmy. Dalej w pudełeczku co mamy? Mamy oczywiście ładowarkę, troszkę zmieniony kształt w porównaniu do poprzednich ładowarek. Z boku jest wejście USB do podpięcia kabla. Pin jest oczywiście w angielskiej wtyczce, jest tutaj wysuwany do góry. Co mamy dalej? Mamy zestaw słuchawkowy. Mamy kabel USB 3.0. Mamy zestaw silikonów do słuchawek, do powiększenia lub pomniejszenia. No i oczywiście mamy baterię. Bateria jest 2800 mAh. To wszystko, co Samsung daje nam w zestawie. Dla podania szczegółów takich przybliżonych, technicznych, więcej szczegółów możecie sobie znaleźć informacje na mojej stronie tak samo. Samsung obsługuje wersję LTE. Procesor to jest 2,5 GHz quad-core procesor. Jest oczywiście wodoodporny i kurzoodporny. Ma tak samo uniwersalny Smart Control, czyli możemy sterować telewizorem. 16 megapikseli kamerę z tyłu, 2 megapiksele front.
HTC ma 5 megapikseli front, z tyłu ma 4 ultrapiksele. Bateria duża oczywiście i Full HD Super AMOLED 5,1 inch z cali ekran, 16 GB wersja angielska telefonu. No także zobaczmy telefon z bliska. Ściągnmy wszystkie naklejeczki. Ściągnmy też screen protector. W tych modelach jest zakładany przeźroczysty. Mamy jeszcze tutaj z boku tak samo pozakładane naklejeczki zabezpieczające telefon. Także teraz jeszcze tutaj mamy jeszcze jedno. Wersja biała. Tak jak wspomniałem wcześniej, kamera 16 megapikseli. Tutaj jest czujnik tętna. Oczywiście port jest zablokowany zatyczką, żeby woda się nam nie dostawała. Wsadźmy baterię. Wsadźmy baterię i uruchommy telefon po raz pierwszy. Wideo troszkę się przedłuży w tym momencie, no będziemy go uruchamiać, ale myślę, że warto oglądnąć. Oczywiście z tyłu tutaj co mamy jeszcze w telefonie? Mamy wejście na microSD. Gdzie jest karta SIM? Chyba bodajże tak, SIM i microSD karta jest w tym samym porcie. To jest podwójny port. Jedno się wkłada od dołu, drugie z góry. Także jest to w tym samym miejscu. Załóżmy tył, plecki, no i uruchommy telefon po raz pierwszy. Proszę bardzo, tak już w HTC tak samo mamy tutaj Powered by Android, czyli to jest wymuszone przez Google. Wszyscy producenci muszą to teraz, którzy używają właśnie systemu Android, a dawać to takie podpis właśnie pod spodem. Nie ma już tego ludzika. No i tutaj mamy już ekran powitalny. Także no, myślę, że to by było na tyle z tego unboxingu, bo jak to sama nazwa mówi, to jest unboxing wideo. Później cały pierwszy może start i takie inne funkcje, wszystkie resztę pokażę Wam w następnym moim wideo, także bądźcie na moim kanale, zapraszam Was serdecznie do oglądania, do komentowania, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce.